It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I, I gotta tear this wall apart to let you in.
Cześć i czołem, witam Was w kolejnym vlogu u Kaloszku. Widać po mojej twarzy pogoda u nas, no, dopisuje. Właściwie tylko na dwa dni, bo poprzedni tydzień, cały tydzień padało i czeka nas oczywiście tydzień deszczu. Zostało nam tylko dzisiaj i jutro jeszcze takiej słonecznej pogody. Ale żeby Was nie zmyliło, jest tak zimny wiatr, że nawet się nie chce um, siedzieć na dworzu. Ja mam trochę planów takich roboczych typowo na dwór, no ale nie wiem, jak to z tym będzie. Właśnie wróciłam z zakupów, wróciłam też z poczty. A w ogóle tak to w tym tygodniu pomyślałam sobie, że w związku z tym, że jest lato i tak naprawdę Julia już w poniedziałek, czyli dwa, za dwa dni, ma ostatni dzień pracy. Ja jeszcze w tym tygodniu też będę chodzić do pracy, bo po prostu jest kiepska pogoda i nie chcę brać urlopów, a w związku z tym, że nie zaplanowałam w tym roku urlopów i mam trochę taką wolną rękę w pracy, no to mogę sobie wziąć tak naprawdę ten urlop trochę tak na zawołanie. No i w związku z tym, że będę miała troszeczkę więcej wolnego czasu, pomyślałam sobie, że będę wrzucać takie letnie vlogi i zrobię sobie Juli vlog, czyli takie codzienne nagrywanie, jak jest w decemberze, czyli w grudniu na vlogmasach. Ale słuchajcie, wiem, na pewno wiem, że lepiej nie obiecywać, bo nie dam rady i fizycznie ani psychicznie sklejać na bieżąco tych vlogów. To jest naprawdę nie lada wyczyn, tym bardziej, że moje sklejanie vlogów trwa naprawdę długo. Więc stwierdziłam, że po prostu te vlogi codzienne będą się pojawiać być może częściej teraz przez wakacje, być może raz, dwa razy w tygodniu, zobaczymy, jak się uda. No i troszeczkę ja jestem uzależniona od pogody, bo ta pogoda jest u nas wiadomo różnie, nieraz jest tak, że po prostu przez tydzień wieje i pada i co ja mam wam pokazać, cały czas sprzątanie w domu i kuchenne rewolucje, więc tak naprawdę no nie ma co pokazywać, jak jest słota na dworzu. No ale czasami domowe vlogi też są fajne, więc będę to tak mieszać i ja po prostu uwielbiam lato w Norwegii, więc fajnie mieć też taką pamiątkę, jak spędzałam tutaj swoje letnie wakacje i letnie dni. Tym bardziej, że w tym roku, jak wiecie, nigdzie nie wyjeżdżamy na wakacje i Julia też zostaje, więc też próbuję jej urozmaicić trochę czas i poplanowałam i zaplanowałam. Mam taką bucket listę, czyli wakacyjną listę realizacji.
Fajne plany, myślę. Oby pogoda była i oby pogoda nam dopisała. Myślę, że zrobię jej też takie fajne wspomnienia z tego lata, żeby nie czuła się pokrzywdzona przez pandemię. Kochani, wróciłam z zakupów. Nie będę chyba pokazywać tych zakupów, bo u mnie na wsi jest po prostu jakaś masakra. Niewiele tych zakupów mam. Dwa kalafiory, banany, trzy truskawki, jakieś jajka, bułki do hamburgerów, chleb, mąka, cukier. Julka sobie wzięła jeszcze tutaj taką psitkę na kawę, galaretka, kokosowe mleko, jakiś ananas, coś takiego, ser. No i tutaj jeszcze mam naprawdę niedużo. Torba z Ikei naprawdę mi się sprawdza. Mam tu trzy kostki masła na promocji kupione, po czterdzieści procent taniej. Jakieś waniliowe właśnie lody do szejków, do Iskafe dla Julki, jeszcze taki ser, mleko i śmietana, i jakiś taki pasztet i ser. I słuchajcie, wydałam znowu ponad tysiąc koron. Po prostu ręce mi opadają. Robiłam tylko takie naprawdę nieduże te zakupy, bo w tygodniu jedziemy podpisać w końcu umowę do banku, więc Julka tak naprawdę skończyła pracę, ale musi podać jeszcze numer konta, więc załatwiamy jeszcze sprawy z bankiem związane. Tak jakoś wyszło w tym roku. Więc będę w mieście, zrobię tam większe zakupy, bo tam się po prostu bardziej opłaca. U nas ceny naprawdę są wysokie. Mój kot się myje tutaj na blacie w tle. Przy okazji odebrałam paczkę, bo ostatnio zamawiałam kocie jedzenie i psie jedzenie przez internet. Okazuje się, że ceny w moim sklepie są naprawdę powalające i kupiłam troszeczkę lepszą karmę, bardziej naturalną, bardziej chyba w składzie dużo lepszą dla kota i dla psa. I za cały taki karton, nawet tutaj są gubity dla Tośki, i za cały taki karton e, mokrego jedzenia, bo suche jedzenie jeszcze moje psiaki i kociaki mają, e, zapłaciłam, tu jest jeszcze Tosi, tu są jeszcze kota musy, naprawdę jest tego sporo. Zapłaciłam tysiąc pięćset koron, więc ja tak liczę na to, że to mi wystarczy spokojnie na trzy miesiące, bo moje zwierzaki jedzą jeszcze rybę w międzyczasie gotowaną. E, więc myślę, że jest ok i cenowo spoko. Taka puszka karmy dla psa jest trzy korony droższa w sklepie internetowym. Powiem Wam, jaka to jest firma. Hills. E, niż ten taki zwykły Whiskas. Whiskas u mnie w sklepie kosztuje prawie dziewiętnaście koron. I wiecie, że no Whiskas nie jest dobrą karmą, a tu jest już taka bardziej profesjonalna, myślę, lepsza karma. E, I wychodziła dosłownie trzy korony droższa, drożej, więc uważam, że cenowo jest spoko i to się naprawdę opłacało. Jak się nie mylę, to sklep nazywa się Zooplus i oni mieli bardzo fajne promocje. Zbiera się też punkty i później te punkty można sobie jakieś rabaciki właśnie dostawać przy tych punktach, więc myślę, że to będzie jakieś nowe rozwiązanie, troszeczkę tańsze i ekonomiczne dla mnie.
Tak, zabieram się za ciasto. Wymyśliłam sobie, że zrobię sobie ciasto z truskawkami. Marzyły mi się truskawki w galaretce, więc zabieram się za pieczenie biszkoptu. Później będzie warstwa bitej śmietany z mascarpone. No i później takie no, duże truskawki z galaretką, taka kostka truskawkowa. Tak, takie mam na dziś marzenia.
My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Ah, won't you tear my world apart?
Biszkopt pięknie rośnie już w piekarniku. Tfu, tfu, żeby nie zapeszyć. A ja zabieram się za obiad. Dziś na obiad przygotuję sobie ziemniaki z cukinią, marchewką i kurczakiem. Posypię tylko tymiankiem, oliwą z oliwek, solą i wrzucę do piekarniku zaraz, do piekarnika zaraz po biszkopcie. A tu mam przygotowane galaretki. Kupiłam dwie galaretki o smaku truskawkowym, takie norweskie, i mam jedną agrestową, więc chyba trochę spierniczę kolor tych galaretek, ale stwierdziłam, że dwie to chyba jednak mało, bo robię podwójną porcję tego biszkoptu. W przepisie miałam małą formę. Nie podaję Wam dokładnych przepisów, bo tak naprawdę nie modyfikuję przepisów, jeżeli chodzi o ciasto. Nie, nie są to moje jakieś twórcze przepisy. Mogę Wam podlinkować na dole oczywiście przepis i ja po prostu zrobiłam z podwójnej porcji i trochę na innej blaszce te ciasto. A jeżeli chodzi o przepisy, to raczej takie swoje robię, bardzo dużo takiego tajskiego jedzenia, nie z przepisów właśnie gdzieś tam z internetu lub dużo kasz takich swoich właśnie z warzywami, gdzieś tam coś tam sobie ubzduram w głowie, że fajne połączenie i wtedy robię swoje. No to ewentualnie, no ale znowu moja miara nazywa się oko, więc ciężko tak trochę z tymi przepisami. Mój drugi kanał również stoi, a z takiego powodu, że odkąd zmieniłam komputer, tak naprawdę w październiku, mam tak paskudny mikrofon i podkład mój głosowy, to jest po prostu niewykonalne, żebym ja mm, podłożyła swój głos pod filmik. Tak samo nieraz potrzebuję zrobić jakiś vlog i podłożyć swój głos pod vloga. Nie da się. Ostatnio byliśmy na weekend ze znajomymi właśnie na Eikesdalen w okolicach pięknych gór i nie odzywałam się za dużo we vlogach, raczej filmowałam, ale z myślą taką, że zrobię narrację do, do vloga. Niestety nie wiem, jak to jeszcze skleję tego vloga. Muszę znaleźć jakiś sposób, bo mój mikrofon z Chin idzie już ponad dwa miesiące w ramach pandemii. No cóż, więc wszystka robota z bistra na fiordzie mi niestety stoi i za to Was bardzo serdecznie przepraszam.
Muszę znaleźć inny sposób na ten mikrofon. Nie mogę się pozbyć echa z programu. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Nie jestem alfą i omegą, jeżeli chodzi o montowanie. Bardzo się przy tym męczę i powiem szczerze, że montowanie vlogów zajmuje mi bardzo, bardzo dużo czasu niestety. Zabieram się za obiad i za tą galaretkę. Pewnie kolor mi troszeczkę nie wyjdzie. Mam tu trzy galaretki. W przepisie są dwie galaretki na dwie szklanki wody. No ale ja zrobię troszeczkę bardziej rzadsze, bo lubię właśnie grubszą warstwę tej galaretki. No i tutaj już mam naszykowaną właśnie marchewkę do ziemniaków. Kurczaka już miałam dzień wcześniej w lodówce zamarynowanego, więc wrzucam wszystko na jedną blachę i będzie obiadek.
'Cause I know I need a start to let you in. When it's over, I will see what I've done. Let it go too
W końcu nazbierałam kwiatu takiego dzikiego bzu i tutaj już moje odleżane. Za chwilę ląduje w garze i zrobię sobie na litr wody takiego soku. Taki sok też jest dostępny w Ikei, on nie kosztuje dużo. Bardziej zależy mi właśnie na owocach, czekam aż będą owoce, wtedy pomyślę może o dwóch litrach. A na razie robię tylko na litr wody. Tutaj mam około pięćdziesięciu blaszek tych kwiatów. Resztę oddam koleżance ze Słowacji, bo ona też bardzo lubi ten sok, więc się tak jakby podzielimy. Mam nadzieję, że wyjdzie nam to wszystko na zdrowie.
O, o. No i słuchajcie, nie zmieściłoby mi się ciasto w blaszkę, bo blaszka jest zbyt płytka, więc wykombinowałam, że wyleję galaretkę na spód, pokładam truskawki, później krem i przykryję to biszkoptem. No i co się stało? A to się stało, że zapomniałam wyłożyć blachy folią, żeby odkleić galaretkę, więc muszę szukać sposobu na odklejenie galaretki, żeby to ciasto w miarę ładnie wyglądało. No i wymyśliłam. Będę podgrzewać dno blachy suszarą, żeby odkleić galaretkę od spodu. No cyrk na kółkach. Udało się! Jest piękne! Teraz szybko do lodówki, żeby je jeszcze ściągnąć. I jest moja kosteczka. Trochę mało kremu, bo powinien być takiej grubości jak galaretka, ale w końcu wyszła. Chciałam takie mega truskawkowe ciasto.
If you just step right in, 'cause I need a start to let you in.
Days pass and I'm still the same inside my head. And I can't stop thinking about what you said. I gotta tear my wall apart. And it's the only way to start to let you in. When it's over, I will see what I've done. Letting go too soon. Oh, I'll be stronger if you just step right in. 'Cause I need a start to let you in.
Oh no!
Takie rzeczy też się zdarzają. Nie, to po prostu nie jest ten dzień. Najpierw ciasto, później deszcz. No po prostu sama w to nie wierzę. Tak nie miało być. A tak w ogóle to cześć. Witajcie w kolejnym dniu tego samego vloga. No i dziś zaczęłam dzień właściwie po zmianie nocnej od śniadania, kawusi i ciasta, które <laughs> wylądowało niestety po drodze na nieproszonym miejscu. No i cóż, zaczęłam malować z powrotem swój kominek na tarasie, bo wczoraj dostałam zrypę od mojego Janusza, że umyłam karcherem, że to jest beton, że powinno co najmniej jeden dzień wyschnąć, bo beton wchłania wodę i później ją musi oddać, więc bla bla bla. Wczoraj zaczęłam malować od komina, no i na tym skończyłam. Dzisiaj chciałam kontynuować. Pomalowałam już sobie kominek, nie pomalowałam tej podłogi przy kominku, no i zaczęło kropić. No i nie kropi takimi drobnymi kropelkami, tylko kropi takimi mocniejszymi kropelkami, więc chyba albo muszę poczekać, albo już nie wiem, ale to nie ten dzień.
I'll be stronger if you just step right in.
Łucja, wyłaź! No to się ze mną tutaj będzie tak.
'Cause I need a start to let you in.
To się ze mną tutaj będzie tak. Taki pyszek mój kochany będzie tu z pancią, tak? Będziesz jadła ciasto ze mną? No, moja mordeczka kochana, no, moja mordeczka kochana.
No i taki trochę do dupy dzień. Deszcz schrzanił wszystkie moje plany, praktycznie dosłownie. Położyłam się spać, zasnęłam i przespałam praktycznie moje zaproszenie do koleżanki, bo jedziemy właśnie na czeską kaczkę. Już myślałam, że się wyślizgam tak naprawdę z tego, bo szczerze mówiąc wolałabym <laughs> dzisiaj zostać w łóżku i iść po prostu spać po tych nockach. Miałam maraton nocek, no ale jednak jedziemy. Masz ciasto? Nie? A gdzie jest ciasto? Nie wiem. No jak to nie wiesz? Na talerzu pokroiłam ciasto, śmigaj. <laughs> No młoda, no nie, śmigasz po ciasto.
Podjedź do góry przynajmniej.
Podjadę do góry. Herregud, no i tak to bywa, także jedziemy z ciastem na kawę i na czeską kaczkę. No a ja chyba odezwę się wieczorem albo już w kolejnym dniu i nawet nie wiem, ile materiału udało mi się nagrać. Także zobaczymy, ale muszę podjechać, bo później nie podjadę pod górkę, więc śmigasz z góry.
Wiem.
I nie wiem, czy uda mi się złożyć tego vloga, ale y, nie jestem głodna. Ogólnie zjedłyśmy z Julką całą miskę winogrona ciemnego. No i tak to właśnie bywa, ale no nic, no nie da się niektórych przekabacić, że nie, nie przyjadę. Trochę tak nie chciałam za bardzo odmawiać, więc jedziemy i ja się odezwę chyba już później. Także... No i cześć, ja już z powrotem w domu. Oczywiście nie widać mnie, bo jest dziś bardzo pochmurny dzień, już jest lepiej. No i zabrałyśmy się, oczywiście tak, obiad był przepyszny, bardzo taki trochę polski, tak poczułam się trochę <laughs> jak w rodzinnym domu, bo była przepyszna kaczuszka i mm, pampuchy, parowańce, nie wiem jak wy na to mówicie, ale takie buły właśnie na parze własnej roboty robione, więc dużo, dużo pracy, oczywiście czerwona kapustka, więc no poczułam troszeczkę klimat takiej polszczyzny w czeskosłowackim domu. Wróciłyśmy do domu i e, zauważyłam, że Tośka zachow- ma zachowania takiego typowego psa narciarza, czyli trzeba ją już odrobaczyć. Ja swoje psy odrobaczam i koty teraz e, sama, średnio trzy cztery razy do roku, w zależności od potrzeb. Jak jeżdżę z Tosią do Polski, to robię to u weterynarza, a tak robię to sama w domu. E, I zawsze dla Tośki kupuję sobie w Polsce tabletki na e, odrobaczenie, bo e, słuchajcie, są dużo tańsze. Tutaj dla kota w Norwegii zamawiałam mm, tabletki. E, Milbemax się nazywają i zapłaciłam za nie bardzo dużo pieniędzy. Chyba, jak się nie mylę, około trzystu koron za dwie tabletki, więc to jest masakra, chyba nawet ponad trzysta koron. A drugim problemem, jaki mamy tutaj w Norwegii, to jest tu naprawdę ogromna ilość kleszczy. Tu kleszcze są wszędzie, nie tylko w lesie, ale kleszczy można się spodziewać Dosłownie wszędzie. Ostatnio usiadłam na chwilę na trawie na swoim ogródku, na koszonej, regularnie koszonej trawie i wyciągnęłam później trzy kleszcze. Także e, ja średnio jak idę z Tośką na spacer, to po prostu wyciągam po trzy kleszcze. I jak robię coś u siebie na uptrecie, na przykład jakieś prace porządkowe dookoła e, fabryki, czy właśnie tutaj w domu wyrywam jakieś chwasty, to jest to po prostu normalne. My wychodzimy na łąkę, wychodzimy do lasu, no i nie chodzimy po lesie w sandałach, bardzo rzadko to się zdarza. No ale słuchajcie, no nie będziemy chodzić w kaloszach po kolana, w czarnych czy tam w białych spodniach za każdym razem latem, kiedy jest ciepła pogoda. Tego się po prostu nie da uniknąć i jest to naprawdę poważny problem. Mój kot trzyma się tylko ogródka, nie wychodzi gdzieś daleko, siedzi gdzieś tam właśnie w krzakach, zazwyczaj w ogródku albo gdzieś tam w szopkach. I nie miał jeszcze kleszcza, który by mu się wbił, ale gdzieś tam już z sierści wyciągałam u niej kleszcza. U Tosi też rzadko kiedy się te kleszcze wbijają, bo Tośka ma dość śliską sierść, ale niestety są. W tym roku już Tośka miała chyba jednego kleszcza, który wbił się jej porządnie. No ja to na bieżąco wyciągam. Naprawdę jest tu mnóstwo kleszczy i tak jak dla psa i dla kota można kupić jakieś krople, tak dla człowieka niestety nie. Zastanawiałam się, czy szczepić się, czy nie, ale niestety na boreliozę, na tą chorobę, do której najbardziej się obawiam, która jest bardzo ciężka w zdiagnozowaniu i w Norwegii wiem, że też. Niestety nie ma szczepionki. Jedyne zabezpieczenie, które możemy użyć, to odkleszczowe chyba zapalenie opon mózgowych. Chyba na to są szczepionki. Chyba na dwa, dwie albo trzy choroby tylko, więc naprawdę niewiele. Kosztują dość sporo pieniędzy i są w trzech dawkach. Nie doczytałam, jak długo one działają, czy trzeba je powtarzać i jak często, ale tych chorób akurat, które, na które są szczepionki, za bardzo się nie boję, bo są łatwiejsze w zdiagnozowaniu, tak, tak szczerze mówiąc, no i myślę, że one nie są aż tak groźne właśnie jak borelioza, która można, którą można złapać przede wszystkim bez tego znamia, znamienia, jakim jest ten rumień taki często występujący właśnie po ukąszeniu kleszcza. Ten rumień też nie do końca oznacza boreliozę, więc nie zawsze może się pojawić i też jak się pojawi, to nie oznacza od razu, że ma się tą boreliozę, ale borelioza bardzo często jest diagnozowana dużo później nawet jak się ją złapie, więc tak naprawdę ona siedzi ukryta w ciele i nie wiesz, że tą chorobę masz i znam naprawdę dosyć sporo osób, które się borykają z tą chorobą. Jedni przechodzą ją dużo gorzej, drudzy lżej, ale uważam, że to jest jedna z naprawdę takich no groźniejszych chorób, takich naprawdę ciężkich do zdiagnozowania i do leczenia, ale ten odcinek nie jest o boreliozie. Chciałam powiedzieć, że kupuję też mm, krople i dla Tosi tabletkę na kleszcze właśnie.
Dla Tosi jest to w formie takiego gubita, czyli takiego smakołyka, który Tośka o dziwo zjadła. Ja kupiłam podwójną dozę dla Tośki, bo one działają przez dwanaście tygodni. E, więc kupiłam tak naprawdę na dwadzieścia cztery tygodnie. Kleszcze pojawiają się dość wcześnie, bo już tak w kwietniu. No i są tak do listopada, myślę, nawet do tych pierwszych takich przymrozków. A dla psa zakupiłam kropelki. Też ze środkami ostrożności trzeba je podawać, bo w rękawiczkach są takie malutkie. Też kupiłam dwie dozy dla Lusi. I słuchajcie, za dwie dozy Lusi i dwie tabletki Tośki zapłaciłam aż tysiąc dwieście koron. Za przesyłkę tutaj do mnie na wyspę dwadzieścia pięć musiałam odebrać je ze sklepu, więc tak naprawdę te tabletki były warte, nie wiem, tysiąc sto pięćdziesiąt koron. Słuchajcie, to jest kolosalna kwota i jeżeli ktoś ma zwierzęta w Norwegii, to może warto by było po prostu sobie z Polski jakoś takie rzeczy ściągać, właśnie te tabletki na odrobaczenia i tak dalej. Więc no nie wiem, nie chcę tutaj wariować, ale posiadanie zwierząt w Norwegii to jest po prostu niestety, ale bankructwo. Aczkolwiek jest to dość przemyślane, bo nie ma zbyt wielu takich schronisk dla bezdomnych zwierząt, dla bezdomnych psów. Są jakieś fundacje i internetowe strony na Facebooku, gdzie można zaadoptować sobie kotka czy tam pieska, ale naprawdę zwierzę w Norwegii kosztuje, dużo osób sterylizuje swoje zwierzęta, kastruje, więc nie ma chaosu na ulicach. I naprawdę nie oglądam tutaj w Norwegii, tak jak w Polsce na Facebooku, działam w jakichś tam różnych, śledzę różne strony adopcyjne, czy schroniskowe, czy weterynaryjne. Tak tu w Norwegii tego problemu nie ma i ludzka świadomość, jeżeli chodzi o posiadanie zwierząt, jest naprawdę fantastyczna. Dobrze, idę zakropić swoją kotkę, bo tylko kotka mi została jeszcze na odkleszczenie. I chyba będę kończyć już tego vloga. <laughs> Dużo o zwierzakach, bo aż mam nabite siedem minut, więc chyba wystarczy. My widzimy się już w kolejnym vlogu. Ja przypomnę tylko, że vlogi teraz, takie letnie vlogi będą pojawiać się częściej, także do zobaczenia już w kolejnym vlogu. Pa!
It's the same old story being told inside my head. I'm too shy.